Dzień dobry, witamy wszystkich naszych widzów w cotygodniowym odcinku P L trzy Raport. Tak jak zawsze, we dwójkę.
Tak.
W ogóle tak teraz stwierdziłem, że
Raz się zdarzyło w trójkę chyba, czy było coś?
były, były odcinki w trójkę, natomiast teraz, teraz patrzę, że chyba ty zawsze z prawej stoisz, a ja z lewej.
Było, było. Tak, ja jestem prawak, tak już wiemy, to już wiemy.
Jakoś tak chyba z przyzwyczajeni. Prawe skrzydło.
Tak. Nie tylko.
I, i, I nie tylko.
<laughs>
W trzech były, nie wiem czy nawet w czterech kiedyś nie było odcinka, ale to już nie pamiętam. W trzech to, to, to na sto procent.
Kiedyś takie football cafe, cafe football trzeba zrobić.
Gdzieś stoliczek tutaj.
Tak, tak.
Był odcinek P L trzy Raport, gdzie na krzesełkach siedzieliśmy na ogniwie, tutaj na, na którym jesteśmy.
Tak, było bardzo, bardzo miło, bardzo miło.
Tak, natomiast te krzesełka są już w barakach, także niestety tutaj ich nie wyciągniemy.
Tak.
Bardzo ciężkie zresztą. Moi drodzy, <laughs> taka mała refleksja na początku, ale oczywiście zaczynamy od co nowego. Ligowo, mocno ligowo w tym odcinku, jeśli chodzi o nowości. Zacznijmy od góry. Team Kurenda traci pierwsze punkty w tym sezonie, co bardzo cieszy Ego Sopot.
Tak. Intum e, remisuje z Kurendą. Tutaj miał spostrzeżenie Piotr Kwiatkowski wczoraj ciekawe, że Adaś Duda u nich strzela, bo go, bo go nie znają póki co, a Mateusz Garkę się troszkę zaciął, ale mimo wszystko wystarczyło na Kurendę, na remis.
Wystarczyło na, na remis, Kurenda traci pierwsze punkty, Intuum zresztą bardzo dobry tydzień, no bo wygrali jeszcze z filtrami.
Mm.
No ale ten remis tutaj Kurendzie w zasadzie no w niczym wielkim jeszcze nie przeszkadza, no bo zespół ten ma dwa mecze chociażby z filtrami, dwa mecze przede wszystkim z Ego, a wydaje się wielce, że właśnie te mecze dwa z Ego będą decydowały o tym, kto będzie najlepszą drużyną sezonu wiosna dwa tysiące dwudziestego.
Tak, teraz tak wypadło, że jesienią było do ostatniej kolejki, do... Bardzo ciekawe, bo drużyny grały obok siebie, a teraz wypadło po prostu chyba bezpośrednie mecz, mecze między nimi zdecydują, nic innego.
Tak, tak na to wszystko wskazuje. Yy, Remis Kurendy, nie wiem na ile tutaj yy, osobiste sprawy yy, Marcina Pazdrąga odegrały rolę, bo może nie wiesz, yy, Marcin niedługo stanie na ślubnym kobiercu, także yy, na początku sierpnia.
A, nie wiem, o, pogratuluję. Nie wiem, czy gratulować, ale jak się spotkamy, to...
<laughs> No klamka zapadła już, także <laughs> już, już, że tak powiem, jego stan cywilny się zmieni.
Tak. A to no, dużo chłopaków akurat teraz. No wiadomo, po pandemii też poprzesuwali niektórzy swoje terminy, ale Tomek Piotrowicz w zeszłym tygodniu, dlatego Admetal chyba sporo nie grał.
Miał wolne, tak.
E, Ciman teraz na, na dniach, jest paru, paru chłopaków, którzy...
O proszę. A to tutaj ja z kolei o nich nie wiedziałem. No Admetal nie grał, to tak tutaj nie znałem powodu, ale, ale mówi, że Tomek miał ślub, no i osunął się do strefy spadkowej, jest ostatni na dzień dzisiejszy.
Ale z tego też najmniej spotkań, więc to, to, to go ratuje na ten moment.
Tak, to, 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 to go ratuje, natomiast no dziwnie to wygląda, że Admetal, który miał się bić o, o najwyższe laury, w tym momencie jest ostatnią drużyną w tabeli, mającą sześć punktów, to trzeba zaznaczyć, czyli to pokazuje, że ta pierwsza liga jest bardzo, bardzo wyrównana.
A zakład w grze.
A zakład w grze.
Zakład.
Zakład, który, no chyba możemy powiedzieć, to nie tajemnica, założyłeś się z kapitanem Admetalu, że
Tak, tak. E, o, flaszeczkę dobrej whisky, że do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku On stwierdził, że Admetal będzie mistrzem Ekstraligi.
o,
Ja powiedziałem, że po prostu nim nie będzie.
Czyli yy, mistrzem piłkarskiej Ligi Trójmiasta de, de facto, czyli yy, trzy sezony.
Dokładnie. Ma jeszcze ten sezon i trzy, tak. Musi awansować, no i jeszcze tam wygrać.
No, no bo w tym wiadomo, że, że, yy, że nie wygra yy, mistrzostwa, więc yy, jeśli...
Tak. No i też nie awansuje już, powiedzmy sobie chyba szczerze, no.
Raczej, raczej nie. Czyli ma d-, tak naprawdę dwa sezony, w których może to zrobić, no bo jesień dwa tysiące dwudziesty poświęci na to, żeby awansować, no i, i, i dopiero potem może spełnić ten warunek.
Dwa sezony. Tak.
No ciekawe, myślę, że twoje szanse wzrosły dosyć znacznie.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Jak bym, bym tak dał jeden trzydzieści pięć na ciebie.
Kurs taki. No, kurs. Do, o, dziękuję, dziękuję.
Coś, coś, coś koło tego. No dobra, jeśli chodzi o Kurendę, mamy omówione pierwsze punkty w tym sezonie dwóch ekip. Mowa o męskim zacięciu Żurawi, Żurawie oraz o Bakate, o cukiernikach.
Tak, dodajmy, wszystkie punktowały.
Obie te drużyny
Drużyny, ogólnie.
już teraz, dzięki.
Tak, dziewięćdziesiąta piąta, Żurawie była dziewięćdziesiąta piąta.
Czyli ten tydzień można powiedzieć, że no, historyczny pod tym względem.
A zdarzało się takie, że przez cały sezon nie, nie punktowały.
A oczywiście, jak, jak najbardziej. Yy, były takie sezony, więc no tutaj fajnie, że wszyscy już mają te punkty na swoim koncie. Yy, no historyczna sprawa dla przede wszystkim Bakate, no bo to jest ich pierwszy punkt w ogóle w historii istnienia tej drużyny.
Tak, tydzień wcześniej siedemnaście zero, a tydzień później po cztery.
Tak.
Można, można.
I to cztery cztery z drużyną, która robiła w ostatnich tygodniach furorę, bo yy, to był remis cztery cztery z Lockflex Cargo Team. Ta ekipa początkowo wdrażała się tutaj w nasze, w nasze szeregi, ale bodajże od trzeciego czy od czwartego tygodnia punktowała regularnie, wygrywała mecz za meczem, sprawiała niespodzianki. No i była murowanym faworytem tego meczu przeciwko Bakate, a tutaj Bakate sprawiło niespodziankę swoim kibicom i, i pierwszy punkt na ich koncie.
Dokładnie, no tym bardziej, że Rock Flex w dwóch poprzednich meczach tylko po bramce traciło, więc tym bardziej, tym bardziej.
No właśnie.
Tu też z tej samej grupy historycznie, ale w drugą stronę, niezdobyty punkt co stracone, punkty przez Kat Siedlce.
Tak.
Dwa mecze, jeden punkt, a tak szli bez straty żadnego.
Bez straty yy, był kac, yy, więc mały kac, można powiedzieć. Yy, no w tej grupie to yy, Reha Sport chyba w tym momencie jedyny, jest już jedyną ekipą, która ma komplet punktów.
Yy, tak, komplet tak, tak, bo Klawo ma jeden remis.
Sześć, sześć meczy chyba i, i tak, Klawo ma jeden remis.
A Recha na papierze ma paru fajnych naprawdę zawodników, więc, więc tam coś mogą ukuć.
Co ciekawe, drużyna Reha Sport zna się bardzo dobrze z drużyną Kac Siedlce, Kac Siedlce, o czym nie wiedziałem. No i, i, i tutaj ostrzą sobie zęby.
Derby, derby, derby.
Tak, takie małe derby będą. Być może o mistrzostwo będzie ten mecz, kto wie, bo to do drużyny no, stop trzeciej ligi grupy B. Dobrze, mamy nowości omówione tego tygodnia. No, gratulujemy wszystkim ekipom, no bo wszystkie już, tak jak tutaj wspomniałeś, punktowały, no, dosyć istotne. I cieszy nas to bardzo w sumie, no bo wiadomo, sezon bez, bez punktów to jednak troszeczkę morale drużyny podupadają, a każdy punkt zdobywany na boisku jednak, jednak tak, jednak, jednak powoduje, że dzięki temu yy, atmosfera jest po prostu lepsza.
Ciłamy, ciłamy.
Dobra, to co, statystyki przed nami.
Liczby pokazują w ten sposób, że najwyższe zwycięstwo w tym minionym tygodniu odniósł Dekpol nad G P S N-em trzynaście do jednego. No, Dekpol, Hanza, Hanza dwanaście do jednego.
Blisko, Hanza była blisko, dwanaście jeden.
Było, było kilka takich dwucyfrowych wyników, natomiast Dekpol zaliczył najwyższe zwycięstwo. Co ciekawe, jeśli byśmy widzieli ten zespół na początku sezonu, byśmy nie powiedzieli, że on jest w stanie wygrać z G P S N-em. Co prawda ostatnią ekipą w tabeli, ale jednak trzynaście do jednego. Dekpol się obudził ostatnimi czasy.
Też ciekawe, czterech zawodników uściło Hatsudika w tym spotkaniu, co się rzadko zdarza.
O, o proszę, to, to, to nawet, bo ja tego meczu nie widziałem. Yy, czterech, tak?
Czterech, tak, dwanaście tak i jeden ktoś tam dołożył, tak.
Czyli dwanaście bramek i, i jedną ktoś dołożył. Okej. Okay. Dekpol radzi sobie bez Wiednia, tutaj to też trzeba zaznaczyć, bo Wiedeń ten w tym momencie znajduje się poza granicami Polski. Jest, yy, słucham?
W Austrii? W Austrii?
Nie, w Austrii akurat nie. Troszeczkę, troszeczkę bardziej yy, w kierunku zachodnim, ale, ale wyjechał.
A myślałem, myślałem.
Yy, słucham?
Przeniósł się. Przeniósł się.
Yy, nie, po prostu wyjechał. <laughs> Na razie wyjechał.
No no, nie się przeniósł. No, no.
Ale wraca, ale wraca do nas, wraca do nas już na dniach, także myślę, że w Dekpolu będzie się pojawił. Pytanie, czy Dekpol no, nie odstawi go na boczne tory, bo, no bo jak Kuba wyjechał, to wszystko zatrybiło. I to jest pytanie, czy największa gwiazda tego zespołu będzie tutaj brana pod uwagę przy ustalaniu pierwszej szóstki.
Ja bym go, ja bym go odsunął.
<laughs> No zobaczymy. Może on przyjedzie bez formy też, bo wiadomo, że wyjechał w celach rekreacyjnych, także zobaczymy. Najlepszym strzelcem Damian Giliga, Korporacja Budowlana Dorako, sześć bramek. Nowe nazwisko, zawodnik, który zadebiutował w tym tygodniu w, piłka- w piłkarskiej lidze Trójmiasta R-GOL, no i od razu pokazał się z bardzo mocnej strony. Jego drużyna zdobywa dziesięć goli, a on z tego sześćdziesiąt procent.
Dokładnie, nie ma nic do dodania.
Więc, więc młody zawodnik, siedemnastoletni tutaj to
No właśnie nie, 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 nie widziałem, nie ten, więc
yy, także jeszcze duża kariera przed nim yy, i w P L trzy, i może gdzieś tam jeszcze, że tak powiem, zawodowa.
gdzieś po kopie.
Tak. Yy, najlepszym asystentem yy, też yy, sześć, liczba tutaj się przewija, sześć bramek miał yy, najlepszy strzelec, a, a najlepszym asystentem Michał Kowalczyk z Płotex Meble, także ten Płotex widać tydzień, tak.
Tydzień temu, teraz jest, przewija się.
Teraz chłopaki są w gazie. Michał sześć asyst zalicza, zero bramek, więc, więc tutaj widać, na czym się skupił. Najwięcej punktów w tym tygodniu kapitan drużyny Renocar Paladyni Prawilności Damian Marek. On zdobył sześć punktów, przepraszam, osiem punktów. Tam się rozkładało porówno, czyli cztery, tak, cztery plus cztery.
Po cztery.
Ale o tym kapitanie może za chwilę. Tyle jeśli chodzi o liczby, a przed nami drużyna tygodnia, więc troszeczkę już Romka chyba zdradziłem. Drużyna tygodnia, Renocar Paladyni Prawilności, a więc ekipa nowa w naszych szeregach. Pójdą chłopaki.
Bo wszedł ostatnio, kto się zgłosił w tym sezonie, dobrze mówię?
Tak, bo po, potem jeszcze Ankara osiemdziesiąt dwa Klukowo się pojawiła.
Bo Ankara jeszcze, chyba tak.
Natomiast Renocar również zgłosił się podczas już trwającej edycji wiosennej.
Na razie intensywnie bardzo, bo praktycznie co tydzień musi grać dwa spotkania, musi nadgonić zaległości.
No i praktycznie do końca już tak będzie musiał upać.
Tak na to, tak na to wskazuje wszystko. No bo kończymy sezon wraz z końcem sierpnia, także tutaj tych terminów zostało stosunkowo mało, ale o, o tym będziemy później. Znakomicie zespół ten wszedł w nasze rozgrywki. Sześć spotkań, tak? Sześć spotkań, musiałem tutaj spojrzeć na moją ściągę. Sześć spotkań, pięć zwycięstw, jeden remis, zero porażek, czterdzieści bramek strzelonych, siedemnaście straconych. Eee, jedyna strata punktu z nie byle kim, no bo z gdańskimi autobusami i tramwajami.
To jeszcze w takim pełnym składzie autobusów prawie, że tym takim mocnym na starcie.
Czyli Jacuś, czyli, czyli Paweł Pianka, no to, to, to faktycznie, no to pokazuje, że ten zespół, mówię oczywiście o, o Renocar, jest w stanie bić się o, o najwyższe cele w trzeciej A, czyli o awans po prostu.
Paweł, tak, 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 dokładnie. Tak, tam w ogóle do ostatniej kolejki może być wielki młyn w tej tabeli, bo tam chyba tak sześć siedem ekip nikt nie, nie odskoczył, każdy co chwilę gubi punkty i będzie ciekawie.
Będzie, będzie, yy, będzie się działo. Yy, Gdańskie autobusy i tramwaje yy, na początku szły bardzo mocno, teraz troszeczkę zadyszka.
No, wydawało się tak.
Yy, no ale tutaj właśnie kolejny zespół.
Pojawiły się inne, interki sportowe, świry i tak dalej.
Tak, do, dokładnie. Yy, ekipa Kuby Karamary, również T X T yy, Forseo, Forsio, yy, pomimo że oni są gdzieś w połowie tabeli, myślę, że też jeszcze mogą sporo namieszać, bo z tymi drużynami z górnej, górnej połówki tabeli są w stanie wygrywać. Yy, albo ekipa Marka Luby również. Yy, Ale dobra, najpierw tutaj o drużynie tygodnia Renocar Paladyni Prawilności. Yy, Drużyna ubrana tak samo jak my. Niebieskie stroje to ich główne trykoty. Myślę, że już paru zawodników jest rozpoznawalnych wśród tutaj naszych uczestników, no bo znakomicie się spisują.
To przeszłość. Tak, no i przeszłość też ma kilku w naszej lidze.
Aha, tak, bo, bo, yy, bo
Z tego z, też zespół na trzecim szczeblu, z tego co pamiętam. G D Football.
tak, to był trzecia i, i czwarta liga, tak, tak, to, to się zgadza.
Tak.
G D Football tutaj zacząłeś, Port Service yy, yy, Gdańsk, już yy, G D Football Port Service, chyba tak się dokładnie ten zespół nazywał i paru zawodników, którzy w tym zespole występowali, teraz grają w Renocar Paladyni Prawilności. Yy, Damian Marek, kapitan, yy, prawdziwy kapitan, yy, bo na boisku, poza boiskiem, ale jeśli chodzi o liczby dwanaście asyst, no to, to, to bardzo
Podaję.
i to nie mało.
Tak, w myśl zasady lepiej podawać niż donosić.
O, <laughs> no zobacz. Mądrego to idzie i, i, i dobrze posłuchać.
Tak, no posłuchać.
Pięciu zawodników w ogóle tej drużyny zagrało we wszystkich meczach. Zgłoszonych jest piętnastu łącznie. No więc jedna trzecia. To, to pokazuje, że no ten zespół jest dobrze zorganizowany. Dwóch z graczy z tej piętnastki w ogóle nie było jeszcze na żadnym spotkaniu, także myślę, że oni niebawem się pokażą i może na te najważniejsze mecze szykują formę, zobaczymy.
Czyhają, czyhają.
No i co? I Maciek Witek to jest najlepszy strzelec tej drużyny, jedenaście goli, Daniel Banasiak siedem goli, pięć asyst, Jakub Kozak cztery gole, cztery asysty, Benedykt Sikorski cztery gole, dwie asysty, Mateusz Buchajewicz trzy gole, cztery asysty, Witold Klimas dwa gole, dwie asysty.
Ci panowie tutaj punktują, no, dosyć szeroka gama.
No mają kozaka w składzie, no to już robi robotę, nie?
A no właśnie, mają, mają Kozaka, Turbo Kozaka, czyli, czyli Jakub Kozak, cztery plus cztery, cztery gole, cztery asysty.
To, co, co, co dodawać? Tak.
Dużo osób punktuje, widać dosyć konkretnie, także to pokazuje chyba o sile tego zespołu, no bo indywidualnie nie chcemy tutaj nikogo szczególnie wyróżniać,
Bo rozkłada się wszystko.
ale rozkłada się bardzo równo, właśnie. Sześć meczy za nimi, jeszcze osiem, osiem przed nimi, osiem razy Reno Paladyni Prawilności wyjdą na boisko. No i zobaczymy, co, co z tego będzie. Jeszcze ciężkie, ciężkie spotkania przed nimi, chociaż tabela trzeciej grupy A i trzeciej ligi grupy A oraz B no, pokazuje, że w tych trzecich ligach ten poziom jest bardzo wyrównany.
Tak. Tak, no tam absolutnie, każdy, każdy z każdym. Każdy z każdym.
I będziemy obserwować, bo Paladyni to jest jedna już z nielicznych ekip w trzeciej lidze, która ma zerowy stan, jeśli chodzi o, o porażki, co jest na pewno bardzo istotne w kontekście walki o... o...
O, chyba jedyna, czy Interki, albo Interki jeszcze.
Czy ogólnie w trzeciej lidze.
A.
Interki chyba nie przegrały, Paladyni na pewno Reha Sport Kac Siedlce prze, przegrał teraz, tak, tak, tak.
A. A. A, no, no. Nie, przegrał. Prawo nie przegrało.
Klawo jeszcze nie przegrał. No kilka tam w trzeciej, w trzeciej lidze byśmy znaleźli. No ale debiutanci, zauważ, tutaj nie przegrywają, bo, bo wymieniamy, a, a w zasadzie wymieniliśmy większość ekip, które mają zerowy stan, jeśli chodzi o porażki, to właśnie debiutanci.
No, ale też większość to, to jednak debiutanci tam.
No tak, to, to w trzeciej lidze.
Więc siłą wyższą to.
Tak, w trzeciej lidze to, to faktycznie tych debiutantów tam sporo jest. Dobrze, gratulujemy Reno Karowi, Paladynom Prawilności, jeśli mogę tak odmienić. Panowie oczywiście dostają od nas, a w zasadzie od restauracyjki Jeta co chce, ta pizzerii Jeta co chce, ta voucher na, na pięćdziesiątkę półmetrową pizzę, znaczy no, <laughs> pizzę o, o średnicy pół metra, także no, w lokalu można ją skonsumować. Myślę, że bardzo fajna forma, żeby pójść druży, jakby drużynowo i się dodatkowo zintegrować.
Dokładnie. Zgadzam się.
A, a, moż, a można tam spotkać jeszcze parę innych osób, które w piłkę już, że tak powiem, kopały i kopią.
Przy piwku. Osób. Kopały. I kopią.
Zęby zjadły na piłce, o, może jeszcze tak.
O.
Dobrze, gratulujemy chłopakom, gratulujemy niebieskim. Jak zawsze będzie artykuł, także też tutaj można o nich poczytać u nas na stronie. Dobrze, temat tygodnia jeszcze i potem krzywe zwierciadło, będziemy się żegnać. Temat tygodnia. Troszeczkę wybiegamy w przyszłość, zaczynamy zapisy do sezonu jesień dwa tysiące dwudziestego. Ten obecny chcemy zakończyć wraz z ostatnim dniem sierpnia, najpóźniej, bo być może uda się troszeczkę szybciej to zrobić. No i co? I zaczynamy zapisy, zapraszamy oczywiście wszystkie chętne drużyny, które chcą być z nami na jesień. Mam nadzieję, że bez komplikacji, mówię oczywiście o pandemii. Zaczynamy czternastego września rozgrywki, no gdzieś tak zawsze koło, koło tego dziesiątego, piętnastego ten sezon ruszał. Grać będziemy do końca listopada, czyli tutaj niezmiennie od grudnia wchodzimy na halę. Tutaj się nic nie zmienia pod tym względem.
Zapisy startują, trwać będą także do końca sierpnia. No i co? Zapraszamy wszystkich chętnych. Wiadomo, że ten sezon jeszcze, jeszcze trwa, no ale chyba, że tak powiem, ci, którzy, znaczy inaczej, jeśli ktoś po prostu chce grać w P L trzy, no to, to wiadomo, że ma miesiąc na organizację, więc to jest jeszcze sporo czasu.
Prawie ciągłość zostanie zatrzymana, zachowana.
Zachowana, tak.
Tak, zachowana. Parę nowych ekip już tam jest zgłoszonych.
Tak, już się, już się, już się pojawiają.
Już tak, że nie zagrało wiosną, latem, ale zagrają jesienią, więc, więc
Tak. Jest też kilka ekip, które zgłosiły się do sezonu wiosennego, natomiast opłaciły ten sezon, natomiast okazuje się, że gdzieś tam odgórnie firmy dostawały zakaz, jeśli chodzi o grę, ale już wiem, że jest parę ekip właśnie z tej puli, które będą już mogły na jesień wystąpić, także już wiemy, że te kilka drużyn dojdzie. No i co? I po prostu serdecznie zapraszamy. Miesiąc z hakiem nawet, no zaczynamy zapisy pod koniec lipca, miesiąc yy, sierpień jest cały na to, żeby się zorganizować, żeby tutaj wszystkich formalności dopełnić. Bardzo krótka przerwa pomiędzy sezonami trawiastymi, po raz pierwszy w historii, bo to będą tylko dwa tygodnie.
to jest. Tak, tu sezony te nasze w tym roku są dziwne. Ekstraklasa grała najdłużej, my mamy najkrótszą przerwę.
Tak.
Wszystko odwrotnie.
Wszystko, świat troszeczkę się, że tak powiem, przewrócił do, do góry nogami.
Tak.
No ale dobrze, no bo dwa tygodnie mi się wydaje, że to też nie, nie jest aż tak mało czasu, można troszeczkę odpocząć, a poza tym jeśli ktoś lubi grać w piłkę, no to dla niego to nawet dobra wiadomość, no bo nie będzie jakichś dwóch, dwóch, trzymiesięcznych przerw, więc no serdecznie po prostu zapraszamy do sezonu jesień dwa tysiące dwudziesty. Więcej informacji, rzecz jasna, na stronie. Pamiętajcie proszę, że gramy ten sezon do końca sierpnia, bo niektóre drużyny, że tak powiem, próbują rozciągnąć ten terminarz maksymalnie, gdzieś tam mają sześć siedem spotkań rozegranych, są kolejne.
Tak. Niektórzy teraz wyjeżdżają na dwa tygodnie, nie mogą grać.
A, a też są, też są takie sytuacje, no i potem gdzieś tam to, to trzeba będzie bardzo, bardzo, po, brzydko mówiąc, poupychać i, i, i strasznie mocno gonić. W sierpniu jeszcze nas czeka długi weekend, tam też ucieknie kilka dni, no bo czwartek to jest święto, więc dzień wolny od pracy, zakładam, że no nikt nie będzie chciał grać. Będą ludzie wyjeżdżali właśnie na, na dłuższy weekend, w środę to już też może być ciężko, żeby cokolwiek zorganizować, także tu praktycznie pół tygodnia nam również wypadnie. E, oczywiście, no wiadomo, okres wakacyjny, gdzieś tam e, niektóre osoby wyjeżdżają, ale wydaje mi się, że, że to idzie w miarę płynnie, chociaż mówię, jest kilka drużyn, które strasznie przeciągają i najchętniej to by chyba grały do końca listopada ten sezon, <laughs> bo, bo, bo no ja z nimi tutaj współpracuję bezpośrednio, więc, więc tak to wygląda. No dobra, po prostu chodzi nam o to, żeby, żeby do końca sierpnia wszystko rozegrać, a wiem, że niektóre drużyny się szykują nawet na granie po trzy razy w tygodniu, bo już mi to przekazały. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Pamiętasz, my graliśmy trzy razy, ale jednego dnia nawet.
Jednego dnia. A teraz chyba na przykład tak tylko na takich, jakie byłoby jednego dnia dwa mecze i, i tam z dwa, trzy dni później jeden mecz.
Był, był taki sezon.
Ta, takie, taka taktyka by była Całkiem przyjemna.
Tak, to bez, bez problemu. Bo dwa mecze zagrać jednego dnia to, to, to nie jest...
Tak. W poniedziałek dwa mecze i w środę czy w czwartek jeden i, i złoto.
Mhm. Tak, też, też mi się wydaje, że to nie, nie byłby większy problem. Yy, nie gramy w tym momencie na, o dziewiętnastej na A W F-ie, bo, bo tutaj jakby preferencje drużyn są takie, żeby o tej dziewiętnastej nie grać, ale to w ogóle idealnie, bo dla tych, dla tych ekip grających dwa razy jednego dnia o dziewiętnastej zagrać, o dwudziestej odpoczynek, o dwudziestej pierwszej wybiec po raz drugi. Yy, no ale takiej możliwości w tym momencie nie ma. Dobra, czyli zaczynamy po prostu sezon jesienny yy, czternastego września, kończymy wiosenny trzydziestego pierwszego sierpnia. No i co, zapraszamy do zapisów, tak jak wspomniałem, więcej na stronie. W razie pytań jesteśmy do dyspozycji. Krzywe zwierciadło przed nami, jak co tydzień. Zapraszamy, zobaczymy, co tam tym razem wpadło. My oczywiście widzimy się za tydzień, chociaż nie wiem, czy ty akurat będzie ze mną, czy, czy prawdopodobnie nie, więc, więc ja pojawię się z jakimś tutaj gościem specjalnym, tak to nazwijmy.
No prawdopodobnie nie. Tak. W końcu to ktoś normalny.
<laughs> W końcu ktoś, w końcu ktoś inny <laughs> w tym sezonie, bo ja już miałem przerwę tygodniową, ty jeszcze nie, ty byłeś w każdym, w każdym odcinku P L trzy Raport, także pora to zmienić po prostu. E, dobra, widzi, ja się widzę y, z wami, drodzy widzowie, za tydzień, a Maciek, Maciek będzie miał tydzień przerwy, wróci do nas, obyśmy cię poznali za dwa tygodnie.
Nie. Ja się odchamię. No, nowe siły, tak. Tak.
<laughs> Dziękujemy serdecznie, do, do zobaczenia.
Dzięki.